dwudziestego szóstego lutego w Domu Kultury Włókniarzy w Bielsku-Białej wręczono nagrody polskim laureatom piętnastego Międzynarodowego Konkursu Plastycznego Bohunova Paleta. Myślą przewodnią konkursu organizowanego od wielu lat przez Szkołę Artystyczną imienia Petera Michala Bohuna z Dolnego Kubina na Słowacji i Dom Kultury Włókniarzy w Bielsku-Białej jest popularyzacja twórczości artysty. W piętnastej edycji konkursu odbywającej się pod hasłem Człowiek, któremu przyznałbym Nagrodę Nobla, udział wzięli młodzi artyści ze stu czterdziestu siedmiu placówek z Polski i Słowacji. Jury nagrodziło prawie czterysta prac we wszystkich kategoriach konkursowych, w tym dziewięćdziesiąt prac uczestników z Polski. Po oficjalnym wręczeniu nagród otwarto pokonkursową wystawę prac, podczas której młodzi artyści z dumą prezentowali swe dzieła. O konkursie i jego patronie opowiada Franciszek Kopczak, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Bielsku-Białej.
Panie dyrektorze, dlaczego Bohunova Paleta?
Właśnie, Bohunova Paleta, ponieważ y, mówimy o patronie tego konkursu, Peterze Michale Bohunie. Y, Michał Bohun był y, malarzem dziewiętnastowiecznym, który urodził się na Słowacji, potem się przeprowadził do Polski i tworzył w naszym mieście Bielsku-Białej, a dokładnie w Lipniku, bo wtedy ta dzielnica, czy ta, ta miejscowość nazywała się Lipnik. I tutaj Peter Michał Bohun w Bielsku stworzył bardzo wiele ciekawych obrazów, przede wszystkim portretów, bo był malarzem portrecistą i właśnie dlatego głównym tematem tego konkursu jest właśnie człowiek. Dzieci malują człowieka w różnych sytuacjach, w różnych kontekstach. Zresztą na tej wystawie bardzo wyraźnie widać, jak wielkie bogactwo, co można zrobić z tak wąskim tematem jak człowiek. Dzieci po prostu mają wyobraźnię nieograniczoną. Przypuszczam, że jeden zawodowy artysta pozazdrościłby takiego swobodnego podejścia do tematu, takiej spontaniczności. Tą wystawą co roku na nowo się zachwycamy.
Panie dyrektorze, ta dzisiejsza piękna wystawa to część projektu polsko-słowackiego, to już piętnasta edycja. Jak współpracuje się ze Słowakami?
Od dawna pracujemy, ponieważ jest to konkurs, który od samego początku realizowany jest przez Umelecką Szkołę, czyli Szkołę Artystyczną w Dolnym Kubinie. W Dolnym Kubinie, ponieważ w tamtych okolicach się urodził właśnie Peter Michał Bohun.
Z placówką w Bielsku, a najbardziej odpowiednią placówką do realizacji zadań artystycznych, plastycznych jest właśnie Dom Kultury. Podjął pałeczkę Dom Kultury, właśnie Dom Kultury Włókniarzy i od kilkunastu lat tę akcję, ten konkurs wspólnie organizujemy. Zasięg już jest bardzo duży, ponieważ bierze w tym roku z Polski wzięło udział trzydzieści pięć placówek, natomiast około trzysta placówek w sumie razem w tym konkursie wzięło udział. To jest bardzo dużo. Impreza z roku na rok się rozrasta, staje się coraz bardziej popularna. Myślę, że dlatego, że jest, ma taką specyficzną atmosferę. Tworzą dzieci od przedszkola po niemal dorosłe osoby ze szkół plastycznych. Także rozpiętość wieku, rozpiętość poziomu, a także poziom tych prac jest, jest imponujący. Zapraszamy przede wszystkim do oglądania, zapraszamy Bielszczan, bo to jest wystawa, która naprawdę zachwyci każdego wrażliwego człowieka, a potencjalnych młodych artystów zapraszamy do wzięcia udziału właśnie w następnej edycji. Od wiosny w Domu Kultury Włókniarzy można przynosić pracę. Do końca roku szkolnego zbieramy pracę na następny konkurs, już szesnasty Bohunowej Palety.